Kiedy Zosia otworzyła oczy, w pokoju panował półmrok. Za oknem burza, a w jej mieszkaniu cisza tak gęsta, że aż bolała. Zgasło światło. Ale to nie ciemność ją przeraziła. Przeraził ją zapach. Stary, znajomy, którego nie czuła od lat. Jakby powróciło coś, przed czym uciekła. Zosia zapaliła latarkę w telefonie i ruszyła korytarzem. Światło drżało, a wraz z nim drżały jej ręce. Właśnie ten zapach czuła w domu ojca, zanim, zanim wszystko runęło. Wtedy usłyszała skrzypnięcie. Jakby ktoś stanął na desce tuż za nią. Odwróciła się gwałtownie. Nikogo, ale na podłodze drobny ślad. Odciśnięte dziecięce buciki, mokre od deszczu. Serce Zosi zaczęło walić jak młot. Nie miała dzieci. Była sama. Ślad prowadził do starej skrzynki narzędziowej, która stała tu od poprzednich lokatorów. Kiedy ją otworzyła, usłyszała coś, czego nie spodziewała się nigdy. Cichy płacz. Nie był prawdziwy. Był nagrany. Kaseta, schowana pod narzędziami. Obok niej koperta. W kopercie jedno zdanie, krzywo zapisane. Zajmij się sobą tak, jak chciałabyś, żeby ktoś kiedyś zajął się tobą. Kropka. Zosia upadła na kolana. Zrozumiała. To nie duchy. To wspomnienia, których całe życie się bała. To jej własny, zakopany ból. I pierwszy raz zamiast od niego uciekać, pozwoliła sobie go usłyszeć. Gdy burza ucichła, a światło wróciło, Zosia już nie była tą samą osobą. Wstała, otuliła się kocem i wyszeptała. Zacznę od nowa. Tym razem ze sobą, nie przeciwko sobie. Czasem największy strach jest tylko prośbą o to, byśmy wreszcie zajęli się swoim życiem.